Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Dominika Długosz, a to jest Onet Rano Wiem. Dzisiaj porozmawiamy o wczorajszym spotkaniu prezydenta Karola Nawrockiego z prezydentem Donaldem Trumpem i o dzisiejszym spotkaniu Koalicji Chętnych z Donaldem Trumpem. Zobaczymy, co udało się załatwić i co jeszcze jest możliwe i czy w ogóle cokolwiek jest możliwe. Naszym gościem jest Łukasz Gadzała, redaktor Onetu, specjalista nasz onetowy, specjalista od spraw amerykańskich, autor książki Zagubiony hegemon. Dzień dobry, Łukasz.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Wczoraj usłyszeliśmy dwie konkretne informacje po spotkaniu. Jedna to jest wojska amerykańskie zostają w Polsce, nie zostaną wycofane. Druga, Polska zosta- dostaje zaproszenie, prezydent Karol Nawrocki dostaje zaproszenie na szczyt G dwadzieścia, o który bardzo żeśmy się starali. To chyba dobrze.
Znaczy pierwsza rzecz, czyli wojska amerykańskie w Polsce, to jest kwestia, którą słyszeliśmy przed spotkaniem nawet, bo o, o tym prezydent Trump powiedział jeszcze podczas tego pierwszego, pierwszej rozmowy z mediami.
Mhm. Tak, to już było w czasie, tak, po pytaniach dziennikarskich, tak. Mhm.
I to oznacza, że to jakby nie jest efekt spotkania z Karolem Nawrockim, tylko jakichś wcześniejszych ustaleń. Oczywiście Trump też mógł to powiedzieć zupełnie ad hoc, to znaczy no, Trump taki jest, mógł powiedzieć coś, co jeszcze nie jest ustalone. Wiemy, że w Pentagonie trwa teraz przegląd amerykańskich, rozmieszczenia amerykańskich wojsk na świecie i tam jeszcze formalnie nie jest nic zdecydowane. To znaczy będziemy wiedzieli, czy te amerykańskie, te amerykańskie wojska zostaną w Polsce, ale w jakiej liczbie, czy one zostaną zmniejszone, czy zostaną na tym samym poziomie, czy może zostaną ograniczone, zwiększone, co sugerował wczoraj Trump.
Mhm.
To tego się dowiemy, kiedy na stole będą dokumenty.
Ale to jest trochę to samo, co administracja Trumpa powtarza od miesięcy. Hegseth mówił to w lutym, że chciałby, żeby zostały, a nawet być może zostały zwiększone. To są dokładnie te same zdania.
Tak i prawdopodobnie tak będzie, bo możliwe, że, jak mówię, możliwe, że Trump mówi dlatego, że już zostało to postanowione, ale Amerykanie jeszcze tego nie ujawnili w dokumentach, a być może Trump to powiedział, bo po prostu u niego akurat gościem był prezydent Polski, tak?
Mhm.
Więc tego dokładnie nie wiemy. Ostateczną pewność będziemy mieli w momencie, kiedy, kiedy Pentagon przedstawi stosowne dokumenty, czyli prawdopodobnie na przełomie września i października.
Mhm. Ale ta, taka deklaracja ze strony Donalda Trumpa jest deklaracją o tyle istotną, że chyba wszyscy, Europa cała, państwa NATO, obawiają się niestabilności Donalda Trumpa. I każda taka deklaracja, że jednak wojska zostają, zostają na flance wschodniej Paktu Północnoatlantyckiego, jest istotna, bo potwierdza tę obecność. Znaczy ja, ja wiem, jak to strasznie naiwnie brzmi. Ja, proszę państwa, ja sobie zdaję sprawę z tego, co ja mówię w tej chwili i że rozmawiamy o prezydencie Stanów Zjednoczonych i że potrzebujemy zapewnień regularnych, że prezydent Stanów Zjednoczonych nie wycofa wojsk, ale no chyba tak jest.
No właśnie, bo mamy sytuację yy, Trochę paradoksalną i trochę dziwną, bo ostatecznie codziennie słyszymy z ust polskiego premiera, polskiego prezydenta, że budujemy najsilniejszą armię w Europie, że jesteśmy, że rośniemy w siłę, a tak naprawdę ta wizyta pokazuje, że kiedy przychodzi co do czego, to no, za wielki sukces uważamy to, że Trump powiedział, pojedzie polski prezydent do Trumpa i Trump mu tam powie w gabinecie owalnym, że no, on utrzyma tę obecność. No to jakby jaka jest prawda? Czy my jesteśmy takim mocarstwem trochę, na jakie się kreujemy tutaj w Europie, czy tak naprawdę całe nasze bezpieczeństwo zależy od tego, czy jest tutaj dziesięć tysięcy amerykańskich żołnierzy, czy może osiem czy sześć, bo jeżeli na przykład Trump zdecyduje, że jednak będzie nie dziesięć tysięcy, a dziewięć tysięcy, to czy będzie to nasz sukces? Przecież to amerykańscy żołnierze dalej będą. Ale czy od tego tak naprawdę zależy polskie bezpieczeństwo?
Czy ten tysiąc żołnierzy zmienia naszą sytuację?
Dokładnie. Myślę, że ten tysiąc nie zmienia naszej sytuacji, dlatego że Polska jest takim krajem, które bezpieczeństwo musi sobie zapewniać na różnych płaszczyznach. To nie jest tylko płaszczyzna współpracy z Amerykanami, to nie jest tylko płaszczyzna wojskowa. I to, czego wczoraj zabrakło na tym spotkaniu, a przynajmniej w ogóle to nie wybrzmiało, to jest to, czy Karol Nawrocki i czy w ogóle polski rząd mają pomysł na zakończenie wojny na Ukrainie.
Mhm. Znaczy, bo czekaj, moment, bo to są dwie różne sytuacje. W tej chwili ta wizyta to, proszę państwa, pokazała bardzo wyraźnie. Mamy dwie polityki zagraniczne. Mamy politykę zagraniczną polskiego rządu, mamy politykę zagraniczną prezydenta. I no, ja wolałabym, żeby ona była jedna i wolałabym, żeby było tak, jak Łukasz mówi, że jest jakiś wspólny pomysł na zakończenie wojny w Ukrainie, ale tego wspólnego pomysłu na razie nie ma. Ani M S Z, ani administracja Nawrockiego nie bardzo chcą w tej sprawie współpracować. Ale rzeczywiście nie wybrzmiało w ogóle. To też było pytanie dziennikarzy do Karola Nawrockiego, że on nie powiedział, przynajmniej w tej publicznej części swojego wystąpienia, nie powiedział niczego, żeby potępić agresję Putina w Ukrainie.
No, Nawrocki później się do tego odnosił, mówił, że, że o tym rozmawiał też z Trumpem, ale tutaj mamy dwie kwestie.
Mhm.
To znaczy jedna to jest ta nasza wewnętrzna, czyli że my się kłócimy, że rząd się kłóci z prezydentem o to, jak zorganizować wizytę, co tam powiedzieć w rozmowie z Trumpem, ale to jest tak naprawdę nasza sprawa wewnętrzna.
Mhm.
Z punktu widzenia Trumpa, Ameryki, w ogóle świata zewnętrznego, to jest sprawa o tyle tylko istotna, w jaki sposób można nas rozegrać.
Mhm.
To dla nich nie ma większego znaczenia cała reszta. Natomiast kiedy czy to Karol Nawrocki w Waszyngtonie, czy dzisiaj Donald Tusk w Paryżu na spotkaniu tak zwanej Koalicji Chętnych, tam jedyną, Rzeczą, jaką, jaka interesuje naszych partnerów, jest to, czy Polska potrafi wnieść jakikolwiek konstruktywny wkład w zakończenie wojny na Ukrainie. I wizyta Karola Nawrockiego i dzisiaj zresztą dzisiejsza wizyta Donalda Tuska w Paryżu też to samo pokaże. To znaczy, że Polska nie ma żadnej oferty, realnej oferty, która przybliżałaby nas do zakończenia wojny na Ukrainie. A więc Polska, oczywiście wczorajsze spotkanie u Trumpa odbyło się z wielką pompą. Polskie media bardzo szczegółowo je relacjonowały, ale ostatecznie w tej najważniejszej sprawie, czyli tym, w jaki sposób my możemy przysłużyć się zakończeniu wojny na Ukrainie, nie wiemy nic, nie wiemy nic więcej. Polska widać, że ewidentnie, czy to ze strony Pałacu Prezydenckiego, czy to ze strony rządowej, nie ma takiego pomysłu. I dlatego też nie siedzi przy stole rozmów.
No dobrze. To czego spodziewamy się po dzisiejszym spotkaniu Trumpa z koalicją chętnych?
Moim zdaniem tutaj wielkich nadziei sobie robić nie można, dlatego że Trump i Europejczycy mają jednak no, różne podejście do tego, jak zakończyć tę wojnę.
Mhm.
I po spotkaniu z Putinem na Alasce Trump jednak, który wcześniej nawoływał do natychmiastowego zawieszenia broni, zmienił zdanie, zmienił front i powiedział, że no, należy wypracować całościowe porozumienie pokojowe. To zgadza się z opinią Rosji, która też tak uważa. Rosja też nie chce natychmiastowego zawieszenia broni, dlatego że ma przewagę na froncie obecnie. Więc jest tutaj pewna zgoda między Amerykanami a Rosjanami. Nie wiadomo dokładnie, nad czym oni w tej chwili pracują zakulisowo, natomiast obie strony zgodziły się, że tutaj nie będzie zawieszenia broni natychmiastowego, będzie jakaś forma porozumienia pokojowego. Natomiast Europejczycy cały czas nastają na to, że powinno być, że walki powinny zostać natychmiast zatrzymane i dopiero wtedy należy rozmawiać o pokoju. Ta opcja jest nierealistyczna całkowicie, dlatego że ona oczywiście mogła w idealnym świecie byłaby słuszna, to znaczy ludzie giną na Ukrainie i należałoby to zatrzymać.
Mhm.
Natomiast to nie jest opcja, która realnie leży na stole. Podobnie jak propozycja Europejczyków, żeby wysłać wojska na Ukrainę po zakończeniu wojny. To też nie jest na stole. Europejczycy
To właściwie co jest na stole? Czy nie wiemy?
na stole. Na sto... nie, nie, nie wiemy dokładnie, co jest na stole, w sensie jak wyglądają dokładnie rozmowy Amerykanów z Rosjanami. Natomiast tą najważniejszą kwestią uważam, że jest status wojskowy Ukrainy. To, czy Ukraina będzie mogła w przyszłości wejść do NATO, czy nie będzie mogła, to znaczy, czy będzie państwem neutralnym.
Mhm.
I kwestie terytorialne również. I różne inne kwestie współpracy bezpieczeństwa energetycznego na przykład i tak dalej.
Mhm.
To są podstawowe kwestie, bo one wypełniają, można powiedzieć, zajmują całość stosunków amerykańsko-rosyjskich, a to stosunki amerykańsko-rosyjskie są pierwotnym, pierwotną przyczyną tej wojny. I jeżeli te kwestie zostaną rozwiązane, zostanie rozwiązana czy zatrzymana wojna. Natomiast propozycje, które wysuwają Europejczycy, nie odnoszą się do tych przyczyn, dlatego one nie mogą stać się podstawą zakończenia wojny.
Czy my jako Polska w kontaktach ze Stanami Zjednoczonymi możemy ugrać cokolwiek więcej? Pojawiły się już takie sugestie, że Karol Nawrocki ugrałby znacznie więcej, gdyby zabrał ze sobą ministra obrony, gdyby zabrał ze sobą ministra energii, bo to są realne amerykańskie interesy. Sprzedanie nam broni czy sprzedanie nam technologii do elektrowni atomowych. Więc czy, czy cokolwiek więcej jesteśmy w stanie z Amerykanami załatwić, czy jako pojedynczy kraj Unii Europejskiej po prostu nie możemy tego zrobić?
Nie wiem, czy tutaj jest kwestią nasza wielkość i to, że czy jesteśmy częścią Unii Europejskiej, czy nie. Oczywiście to, że jesteśmy wewnętrznie podzieleni, to, że leci Karol, Karol Nawrocki bez przedstawiciela M S Z-u, jest problemem, ale to jest głównie nasz problem. To nie jest problem świata, bo świata, jak mówię, to nie obchodzi, ich obchodzi ewentualnie to, jak, w jaki sposób nas można rozegrać. Natomiast jeżeli się nad tym zastanowić, była w, niedawno wizyta przywódców europejskich u Donalda Trumpa. Tam zabrakło polskiego przywódcy, albo Karola Nawrockiego, albo Donalda Tuska. Też było to wielki spór. Natomiast jaki był efekt tej wizyty? Był żaden. Nic tam nie postanowiono. I oczywiście lepiej by było, żeby ktoś od nas tam był, ale ostatecznie efekt jest, jak mówię, żaden. Dlatego nie sądzę, żeby przedstawiciel M S Z-u czy rządu wniósł jakiś wielki wkład w te najważniejsze kwestie, które...
Ja nie mówię o przedstawicielu M S Z-u, tylko właśnie o przedstawicielu M O N-u albo Ministerstwa Energii, bo mówię, to jest realny interes. Donald Trump rozumie realny interes. On rozumie pieniądze.
Oczywiście to jest z naszej perspektywy istotne, żeby na takich spotkaniach oprócz prezydenta, żeby tutaj była współpraca, żeby była współpraca rządu i prezydenta, żeby był ten przedstawiciel właśnie z M O N-u czy z Ministerstwa Energii. Natomiast y, to są mniejsze kwestie, które oczywiście, jeżeli chodzi o energetykę, o, o uzbrojenie, można załatwić. Natomiast ja cały czas wracam do tej kluczowej kwestii, czyli to, czy my mamy coś do zaproponowania w kontekście zakończenia wojny na Ukrainie, dlatego że to jest kwestia absolutnie najważniejsza i to nie tylko dla Polski, chociaż dla Polski też, ale z punktu widzenia chociażby Donalda Trumpa, który bardzo chce, cały czas się chwali, ile to on wojen zakończył, to nie jest do końca prawda, ale cały czas
To nie jest od początku prawda, zdaje się.
Ca- Oczywiście Amerykanie biorą udział w różnych mediacjach, negocjacjach między tymi państwami i ich rola jest różna w tych, w tych mediacjach. Natomiast tutaj ewidentnie Trump bardzo by chciał e, przypisać sobie zasługę zakończenia wojny na Ukrainie i w tym aspekcie no, my niestety nie mamy nic do powiedzenia. Zresztą to, że nas nie było wtedy podczas tego spotkania z Trumpem w Waszyngtonie, też to pokazuje, że, że nawet w Europie nie ma, czy na Ukrainie nawet, nie ma przekonania, że Polska może wnieść istotny wkład.
No tak, tylko widzisz, to jest akurat pochodna tego sporu wewnętrznego. Administracja Nawrockiego zrobiła wszystko, żeby wyciąć Tuska ze spotkania z Trumpem czy przedstawicieli rządu, a sama nie, nie skorzystała z okazji, żeby tam się pojawić, więc to ewidentnie jest pochodna tego, co się dzieje u nas w kraju i możemy uważać, że to jest tylko nasza wewnętrzna sprawa i nikogo to nie obchodzi, a jednak pokazuje gdzieś tam naszą pozycję. Jeszcze jedno zdanie na temat tego G dwadzieścia, bo to już jest efekt rozmów, chociaż dzień wcześniej Radosław Sikorski o tym mówił po spotkaniu z sekretarzem Rubio i mówił o tym, apelował do Amerykanów, żeby zaprosili jednak na G dwadzieścia dwudziestą gospodarkę świata, czyli Polskę. To zaproszenie jest, ale ono jest od prezydenta Trumpa dla prezydenta Nawrockiego. Czy to coś zmienia, czy znowu niewiele?
No, moim, moim zdaniem to niewiele zmienia.
Jak spotkania w takich gronach po prostu.
To jest spotkanie w przyszłym roku. Jak będzie wyglądała sytuacja geopolityczna w przyszłym roku, tego nie wiemy. Oczywiście lepiej na takim spotkaniu być niż nie być. Takie spotkanie ma tę też zaletę, że tam pojawiają się państwa również niezachodnie.
Mhm.
A akurat moim zdaniem polscy przywódcy, czy w ogóle polskie elity zupełnie nie rozumieją tego, w jaki sposób między innymi o wojnie na Ukrainie myślą kraje spoza zachodniego kręgu kulturowego. I to też jest okazja do rozmów, do wymiany myśli, do tego, żeby zobaczyć, jak inni egzekwują swoje interesy, jak, w jaki sposób o nich rozmawiają. Więc to oczywiście jest pozytywna rzecz, że ktoś z Polski, zwłaszcza no, najwyższy możliwy przedstawiciel, tam będzie. Czy tam realnie coś można załatwić? Moim zdaniem nie. Oczywiście można tam ogłosić coś, jeżeli się wcześniej załatwiło, ale samo to spotkanie to jest, można powiedzieć, rzecz bardziej prestiżowa i symboliczna, co oczywiście w Polsce się podoba, bo polska polityka przede wszystkim zagraniczna oparta jest na symbolach, wartościach i tego typu kwestiach, które co pokazuje bardzo dobrze wojna na Ukrainie, no niestety muszą, czy ostatecznie ustępują przed,
My lubimy. Twardą polityką.
przed twardą polityką, przed interesami.
Dziękuję ci bardzo, bardzo serdecznie. Ja tylko chciałam przypomnieć, że prezydent nie jest w stanie ustalić niczego, bo polski system polityczny niestety wprowadza ten problem wojny między prezydentem a premierem, bo to rząd może ustalić cokolwiek, to minister finansów może ustalić jakieś gospodarcze deale z pozostałymi, które będzie można ogłosić na G dwadzieścia, a pojedzie tam prezydent, który nie może ustalić niczego, za to ogłosić może absolutnie wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie. To był Łukasz Gadzała, Onet, nasz specjalista od spraw amerykańskich. To była pierwsza wizyta zagraniczna prezydenta Karola Nawrockiego. W sumie dość udana. Niczego nie udało się zepsuć. To już jest zawsze plus w polskiej polityce zagranicznej. Mamy potwierdzenie obecności wojsk amerykańskich, mamy zaproszenie na G dwadzieścia, więc na razie prezydent Karol Nawrocki naprawdę może odtrąbić sukces. Ja nazywam się Dominika Długosz, a to był Onet Rano Wiem.